Interim management to jest czasowe wejście eksperta od zarządzania do zarządzania konkretnym obszarem. To może być, nie wiem, interim manager do spraw HR, interim manager do spraw sprzedaży, do tego, żeby przeprowadzić zmiany w organizacji.
Czy to się różni od konsultingu, taki, który jest rozpowszechniony dość mocno?
Consulting to jest takie trochę przyjście z dwoma paczkami klocków Lego. Ja przychodzę ze swoją, bo ja wiem o tym, jak budować procesy, jak zarządzać, jak wchodzić na nowe rynki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast klient ma swoją, o swojej branży, o swoich klientach i razem z tego coś będziemy budować. Jesteśmy tuż pod właścicielem albo jesteśmy bardzo blisko zarządu po to, żeby zarządzić całą organizacją. Zajmujemy się i produkcją, i logistyką, i działem sprzedaży. Dokładnie tak, jak zajmuje się dyrektor zarządzający, który wchodzi do organizacji, żeby porządnie przeprowadzić całą zmianę i wdrożyć procesy. W przypadku zatrudniania osoby na tak wysokie stanowisko, umówmy się, ryzyko jest gigantyczne.
Cześć, witam Was po raz kolejny na naszym kanale i dzisiaj mam ponownie przyjemność rozmawiać z Iwoną Borawską.
Cześć, dzień dobry.
Cześć Iwona. Od razu płynnie przechodzę do meritum naszego dzisiejszego spotkania. Co to jest interim management? Rozszyfruj to.
Właśnie dzisiaj porozmawiamy o interim managemencie, czyli o usłudze, która na rynku jest dostępna od już wielu lat, natomiast do tej pory korzystały z niej najczęściej duże korporacje. Interim management to jest czasowe wejście eksperta od zarządzania do zarządzania konkretnym obszarem. To może być, nie wiem, interim manager do spraw HR, interim manager do spraw sprzedaży, do tego, żeby przeprowadzić zmianę w organizacji. On był bardzo mocno popularny w firmach większych, w korporacjach, gdzie rzeczywiście te projekty czy też zmiany były bardzo duże i bardzo zaawansowane. Natomiast teraz coraz bardziej jest popularny w mniejszych organizacjach, w MŚP, w firmach, które potrzebują pójść dalej, potrzebują być bardziej konkurencyjne na rynku, potrzebują trochę przebranżowić się, zmienić portfolio produktów, zmienić portfolio klientów, wejść w nowe kanały, czyli tak naprawdę szukają pomysłu na to, żeby wyjść z pewnej stagnacji, w której się znalazły.
Okej. Pierwsze takie w ogóle pytanie, które mi nachodzi na głowę, jak o to powiedziałaś, to czy to się różni od konsultingu, taki, który jest rozpowszechniony dość mocno?
Jest to consulting polega na tym, że ja wpadam do organizacji i mając pewną wiedzę, pewne doświadczenie, jeśli chodzi o procesy, o to, w jaki sposób to powinno funkcjonować, przychodzę i rozrysowuję to klientowi, rozmawiamy o tym, jaka jest jego specyfika i te procesy i tę wiedzę, którą ja posiadam, dostosowujemy do tego, co on potrzebuje i do tego, co jest specyficzne dla jego branży. Ja często opowiadam o tym, że consulting to jest takie trochę przyjście z dwoma paczkami klocków Lego. Ja przychodzę ze swoją, bo ja wiem o tym, jak budować procesy, jak zarządzać, jak wchodzić na nowe rynki i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast klient ma swoją, o swojej branży, o swoich klientach i razem z tego coś będziemy budować. Natomiast problem polega na tym, że consulting jest tu i teraz na sali. My coś rysujemy, my coś ustalamy, powstaje pewien proces, natomiast odpowiedzialność za wdrożenie jest po stronie klienta. Więc zostawiam go z pewną kartką, on mówi, no ładne, mądre, fajne, ale wiesz, wraca do bieżączki i kurde nie działa. To znaczy jest tak, że jest masa pożarów, jest masa różnych problemów, jest cały czas coś się dzieje. W związku z tym nie mamy czasu na to, żeby wdrażać te wszystkie mądre rzeczy, które zostały z Borawską ustalone, czy z jakimkolwiek innym konsultantem. I trochę jest tak, że przyglądając się temu, w jaki sposób funkcjonują firmy, w jaki sposób funkcjonują ich zespoły, doszłam do wniosku, że trzeba zrobić krok dalej, czyli nie tylko rysować klientom, co należy wdrożyć i jak należy działać, ale też wejść do środka i wziąć odpowiedzialność za to, żeby to faktycznie zostało wdrożone.
Taki interim adresuje co? Sprzedaż, marketing, HR, produkcję, co jeszcze?
Tak naprawdę wszystko. Każdy obszar wewnątrz organizacji może być zaadresowany. To jest trochę tak, że ponieważ my mówimy o MŚP i o naszym wsparciu do tego, żeby je rozwijać, to najczęściej wchodzimy w rolę dyrektora zarządzającego, kogoś na poziomie C-level. Jesteśmy tuż pod właścicielem albo jesteśmy bardzo blisko zarządu po to, żeby zarządzić całą organizacją. Zajmujemy się i produkcją, i logistyką, i działem sprzedaży. Dokładnie tak, jak zajmuje się dyrektor zarządzający, który wchodzi do organizacji, żeby porządnie przeprowadzić całą zmianę i wdrożyć procesy.
Tacy interimowie, to jaki oni mają background? Bo tutaj jest szereg spektrum jakby kompetencji, które trzeba mieć i kim oni generalnie realnie są, żeby i skąd mają taki background kompetencyjny?
Wiesz co, najczęściej to są byli dyrektorzy poszczególnych zespołów, czy to działu sprzedaży, czy to działu marketingu, czy to działu produkcji, logistyki. Natomiast najczęściej oni bardzo mocno rozwijali swoje kompetencje wewnątrz różnych organizacji, zyskując wiedzę z tych poszczególnych obszarów. Wiesz, to trochę tak jak ja. Ja nie ustawię Ci żadnej reklamy, ale wiem, jak zbudować strategię marketingową i wiem, jakie KPI mówią o tym, czy marketing jest dobrze prowadzony, czy źle. Ale fizycznie nie muszę być ekspertką od tego, żeby ustawić reklamę. Dokładnie tak samo, gdy wchodzimy na produkcję. To nie jest tak, że interim manager musi potrafić przezbroić maszynę, ale musi wiedzieć, jak wyglądają procesy, musi znać się na tych procesach, musi umieć oszacować KPI, musi wiedzieć, w jaki sposób przygotować pracę na tej produkcji i uwaga, jeżeli widzi, że na tej produkcji są jakiekolwiek trudności, to musi powiedzieć w zarządzie czy do właściciela, hej, tutaj potrzebujemy naprawdę większego wsparcia i nazywa jakiego. Czyli to jest osoba, która ma bardzo szeroką wiedzę o zarządzaniu różnymi obszarami biznesowymi, dlatego że ma w tym doświadczenie. To są często ludzie, którzy są po MBA-u, to są często ludzie, którzy bardzo fajnie kształcili swoje kompetencje w przeróżnych działach.
Ja staram się też dobierać osoby, które mają doświadczenie z różnych branż, żeby widzieli naprawdę szeroko organizację, żeby widzieli i mniejsze, i trochę większe, żeby mogli przyjść i pokazać, jakie były dobre praktyki w organizacjach, które można było wprowadzić u takiego klienta.
Okej, a ja jako firma, to jaki mam interes w tym, żeby skorzystać z takiego interim managementu, zamiast sobie po prostu zrekrutować takiego dyrektora?
Wiesz co, ja bardzo często, jak sama pracowałam jako konsultant albo współpracowałam z jakąś firmą jako doradca, nie wiem, trener, to często spotykałam się z tym, że zatrudniani byli dyrektorzy, dyrektorzy zarządzający, tylko dlatego, że właściciel albo zarząd nie miał wystarczających kompetencji. I teraz, jeżeli ja nie mam wystarczających kompetencji do tego, żeby zarządzać danym obszarem, to ja też nie mam wystarczających kompetencji do tego, żeby sprawdzić wiedzę i efekty kogoś, kto tym działem ma zarządzać. U nas jest to tak zorganizowane, że interim wchodzi do projektu i on oczywiście podlega właścicielowi albo zarządowi u klienta, ale też podlega naszemu zespołowi, który też kontroluje jego pracę. Mamy cotygodniowe spotkania statusowe, analizujemy narzędzia, KPI, analizujemy poziom wdrożenia projektów. Jesteśmy bardzo mocno w projekcie, więc to nie jest tak, że to jest takie ryzyko, a zatrudnij i zobaczymy, co z tego wyjdzie. W przypadku zatrudniania osoby na tak wysokie stanowisko, umówmy się, ryzyko jest gigantyczne, bo jeżeli ta osoba popełni błędy, no to niestety firma może być bardzo stratna, tak naprawdę na wielu poziomach. I myślę, że kolejna rzecz jest taka, że my współpracując ze sobą, u klienta pracuje cały zespół. Znaczy to nie jest tak, że jest jeden interim, który jest odpowiedzialny, który działa, który faktycznie zarządza całą firmą, natomiast konsultuje się swoje pomysły i my też dajemy mu dużo wsadu, dlatego że jeżeli na przykład jakiś obszar, strzelam w tej chwili, HR, nie jest jego silną stroną kompetencji, ma trochę pojęcie o tym, ale to nie jest jego mocna kompetencja, to jest w stanie korzystać z interimów, którzy akurat w tym się bardzo mocno specjalizują. Więc jeżeli miałabym odpowiedzieć, co jest tak naprawdę największą wartością, to przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa, dlatego że przychodzi do ciebie człowiek, który jest w jakiś sposób kontrolowany, sprawdzony i ktoś weryfikuje jego pracę. I druga kwestia to zdecydowanie szerszy dostęp do wiedzy, do narzędzi, które ten człowiek będzie wdrażać.
A jaką ja musiałbym być firmą w takim układzie, żeby to rozwiązanie było dla mnie dobre?
Tak naprawdę nie postawiliśmy sobie nigdy w zespole takiego progu minimum, nie wiem, przychodowego czy też rynkowego. Generalnie jest tak, że trzeba sobie odpowiedzieć na proste pytanie, czy w ogóle u Ciebie jest takie zarządzanie potrzebne? No bo jeżeli jesteś jednoosobową firmą, masz dwie, trzy osoby, to trochę jeszcze za mało do tego, żeby powiedzieć, że to zarządzanie w takim wymiarze jest potrzebne. Chyba że jesteś, nie wiem, małą, bo dwu-, trzyosobową firmą, ale na przykład outsourcującą produkcję, marketing, inne działania i de facto trzeba zarządzić przeróżnymi firmami. Tak naprawdę każda firma, która ma apetyt na rozwój, która ma apetyt na to, żeby zeskalować swój biznes nawet kilkukrotnie, która ma apetyt na to, żeby wejść na rynki zewnętrzne. Każda z takich firm może skorzystać z wiedzy i doświadczenia interim managera. Ja myślę, że jest kilka takich progów, powiedziałabym, na dole, które może niekoniecznie związane są z przychodem, czy z liczbą ludzi, liczbą osób na pokładzie, co bardziej takie kryteria w stylu, czy masz odwagę inwestować. No bo umówmy się, interim manager przyjdzie i powie ci, w co należy zainwestować, jakie środki w marketing, jaki budżet na sprzęt, jaki budżet na, nie wiem, stronę internetową, na dział sprzedaży, na cokolwiek. I teraz jeżeli nie masz i liczysz na to, że ktoś przyjdzie i ci czarodziejską różdżką zadziała, że to urośnie, to nie my. Znaczy my nie ściemniamy. My przychodzimy i mówimy, co należy zrobić, żeby rzeczywiście urosło. I to jest chyba jedno z najważniejszych kryteriów. I druga kwestia to jest kwestia zaufania. Jeżeli ufasz, jeżeli rzeczywiście dajesz nam narzędzia do tego, żebyśmy działali, super, to możemy coś zrealizować fajnego.
A jakie mam na przykład w takim układzie <clears throat> ryzyka przy wejściu w taką współpracę jako firma?
Wiesz co, ryzyka są. Ryzyka są, natomiast one głównie wynikają z tego, że nie dostaniemy w pełni możliwości. Czyli pojawimy się u jakiegoś klienta i nasze decyzje będą podważane, albo mimo że mamy naprawdę dobre pomysły, firma blokuje budżet i nie chce działać. To są takie główne ryzyka, które dotyczą zarządzania. Jeżeli zatrudniasz interim managera, to musisz być przekonany, że faktycznie tego chcesz i bierzesz na siebie to ryzyko. Ono jest częściowo podzielone, no bo my jak wchodzimy, to część naszego wynagrodzenia bierzemy właśnie od wzrostu, czyli nie mówimy, że hej, zapłać nam dużo na starcie i potem jeszcze więcej co miesiąc, tylko mówimy wprost, że chcielibyśmy, żeby pokrywać nasze wynagrodzenie z efektów, jakie osiągniemy. Druga ważna kwestia jest taka, że my jednak staramy się ograniczać to ryzyko. Ograniczamy to ryzyko w momencie, kiedy wchodzimy i robimy audyt, on trwa miesiąc czasu, rzetelnie przyglądamy się finansom, tego jak działa zespół, tego jakie macie zasoby, tego jakie macie maszyny, tego jaka jest opinia o waszych produktach, jakie KPI macie w marketingu i tak dalej, i tak dalej. No i na tej podstawie możemy wam wprost powiedzieć, czy widzimy jakąkolwiek realną szansę na projekt, czy nie. Jeśli na przykład macie przestarzały sprzęt, jeśli na przykład nie macie mocy produkcyjnych, jeśli absolutnie nie macie ludzi na pokładzie na produkcji, a chcecie dalej produkować, to możemy Wam powiedzieć, że to nie jest jeszcze dobry moment na to, żeby startować z takim projektem. I myślę, że takie największe ryzyko jest ryzykiem komunikacyjnym. Umówmy się, interim manager przychodzi do pracy po to, żeby mówić niewygodną prawdę.
Żeby powiedzieć o tym, jakie są zagrożenia, żeby powiedzieć o tym, jakie są błędy. Nie po to, żeby strzelać do ludzi, nie po to, żeby komukolwiek zrobić jakąkolwiek krzywdę, tylko po to, żeby nazwać problem i żeby poszukać na niego rozwiązania. Jeżeli w firmie problemy są zamiatane pod dywan, to w takiej firmie nie widzę możliwości przeprowadzenia sensownego projektu interimowego.
Mówisz tutaj o ryzykach. Teraz zastanawia mnie, jakie ja korzyści takie realne jeszcze poza tym bezpieczeństwem mogę uzyskać jako biznes? No i teraz pytanie, no kiedy jest sukces? Jak to jest w ogóle rozliczone? Jak to jest zdefiniowane, że ten projekt jest ok?
Więc to sukces dla mnie jest wtedy, kiedy coś takiego jak przychody i coś takiego jak zyski równolegle rosną. Bo jeżeli rosną tylko i wyłącznie zyski, a nie rosną przychody, no to cały czas mamy sufit. No, nie ma możliwości rosnąć się w sposób nieograniczony. Więc dla mnie to jest wtedy, kiedy jedno i drugie rośnie. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia jest taka, że na etapie audytu definiujemy sobie wszystkie problemy i wszystkie rzeczy, które mogą stanowić potencjalną blokadę przed rozwojem. Jeżeli powiem Ci, że nie wiem, decyzje są źle podejmowane, bo na przykład jest zbyt długi proces decyzyjny, albo jeżeli powiem Ci, że masz niewłaściwie dobraną grupę docelową, jeśli chodzi o klientów i musimy zmienić to, musimy się rozwinąć, na przykład zrezygnować z jakiegoś kanału sprzedaży, to dla mnie sukces jest wtedy, kiedy z powodzeniem przeprowadzimy projekt tej konkretnej zmiany. To wszystko definiujemy na samym początku projektu i zaczynamy tak odhaczać. To jest zwykła checklista, którą odhaczamy systematycznie, ustalając sobie pewien harmonogram prac. Natomiast to po pierwsze nie jest praca na zasadzie o, przyjdziemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. My z góry wiemy, co mamy do zrobienia i bardzo mocno i twardo nazywamy rzeczy, które naszym zdaniem powinny się zmienić. One czasami dotyczą rzeczy dotyczących, nie wiem, systemu ERP. Mamy klienta, u którego jesteśmy świeżo po zmianie systemu ERP. Nie da rady budować dalej firmy i zarządzać zasobami, jeżeli nie zmienimy tego systemu. Po prostu jest wadliwy, nie komunikuje się z innymi narzędziami, trzeba było go zmienić. Czasami jest tak, że musimy w ogóle zmienić sposób sprzedaży. Czasami jest tak, że musimy co innego postawić w umowach z klientami. Czasami w ogóle musimy zmienić strukturę umów z klientami. Jest masę rzeczy, natomiast one zawsze są dopasowane indywidualnie do tego, co jest u klienta i obserwujemy to właśnie przez ten pierwszy moment, miesiąc współpracy.
Mówisz tutaj o dopasowaniu do klienta. No i mnie jako potencjalnego klienta na przykład bardzo by interesowało, w jaki sposób zostanie dobrany interim do mnie, do mojego projektu, do mojej firmy.
Na kilku poziomach jest to dla mnie ważne. Znaczy, ja przede wszystkim szukam ludzi, którzy są z podobnej branży. Ja nie wierzę w to, że jeżeli jesteś klientem z branży FMCG, to człowiek, który do tej pory sprzedawał i pracował w branży IT, to też będzie dla ciebie. Nie, nie ma takiego czegoś, że wstawiamy interim managera za próg i udajemy, że on naprawdę będzie najlepszy. To musi być osoba, która się zna, która rozumie specyfikę I ważne, która ma kontakty. Co to dla mnie oznacza? No na przykład dla mnie oznacza to, że jeżeli chcemy wejść do jakiegoś dużego klienta z kanału nowoczesnego, to może osobiście nie znam, ale znam kogoś, kto zna i przynajmniej do pierwszego etapu rozmów doprowadzę. I to jest bardzo ważne, żeby interim manager, który wchodzi do danej organizacji, był osobą, która wie, jak to zrobić. I nie na zasadzie konsultingowo ci rozrysuję na tablicy proces, jak się wchodzi, tylko rzeczywiście biorę twoją ofertę i sama tam idę i prowadzę takie rozmowy. Więc to musi być człowiek z branży, to jest raz. Dwa, to musi być osoba dopasowana do specyfiki klienta. Mówię o wielkość, mówię o sposób zarządzania, mówię o to, jakiego rodzaju jest to organizacja. Ja nie wierzę w to, żeby człowiek, który pochodzi z bardzo dużej korporacji i do tej pory był nauczony, że tam są procesy i ten sposób komunikacji dyplomatycznej w ogóle, nagle zejdzie się na produkcję, gdzie tam K i H lata po wszystkich kątach i świetnie się w tym odnajdzie, bo się nie odnajdzie, komunikacyjnie nie będzie pasować. Więc szukam osoby, która też osobowościowo jest świetnie dopasowana do takiego klienta. I trzecia kwestia bardzo ważna, sprawdzamy dopasowanie na poziomie potrzeb. Jeżeli jest tak, że największy bałagan u klienta jest na poziomie produkcji i logistyki, to ja nie będę wrzucała kandydata czy też interima, który jest ekspertem w dziedzinie HR-ów, bo to no nie taka osoba po prostu.
A jeżeli ja jestem właścicielem i jestem zainteresowany, żeby wejść w tą współpracę, wspomniałaś tutaj o audycie jakiś, który się dzieje na początku, to co ja w ogóle muszę zrobić, żeby wejść z tobą w kontakt? No i najważniejsze, co ja muszę przygotować, żebyś ty mnie mogła dobrze zaudytować.
Wiesz co, zaczynamy od tego, że jest pierwsza rozmowa z naszym biurem i rozmawiamy o tym, jakie są potrzeby, jakie były intencje, co to jest za firma. Zbieramy masę takich praktycznych informacji, które interimowi pozwolą się dobrze przygotować do spotkania. Organizujemy spotkanie, to jest godzinny warsztat z interimem i interim manager ma już zweryfikować pewne problemy, jakiś jeden problem na tyle pogłębić, aby już trochę porozmawiać z klientem o rozwiązaniu. Znaczy ja bym chciała, żeby klient, który decyduje się na współpracę, decyduje się na zakup audytu, to był klient, który już dostał jakąś próbkę pracy od nas. Żeby to nie było takie, a to zależy, przyjedziemy, zobaczymy. W momencie, kiedy zaczynamy już audyt, wygląda on tak, że mamy kilka dni u klienta, potem klient otrzymuje ankiety, gdzie jego menadżerowie wypełniają informacje przeróżne dostosowane do działów. Ankieta jest do działu marketingu, do działu sprzedaży i tak dalej. Chcemy pozyskać informacje o KPI-ach, o problemach, o sytuacji. Następny etap to jest praca z każdym z tych menadżerów i poznanie specyfiki pracy. Ważnym elementem jest też obserwacja. I to naprawdę fajnie wygląda, bo my wchodzimy do każdego pokoju, stoimy i patrzymy, jak oni pracują, co oni robią. W ogóle nie wolno z nami gadać. My jesteśmy ścianą, albo krzesłem, albo paprotką. Chcemy zobaczyć, jak wygląda praca.
To nie jest miejsce na szukanie winnych i powiedzenia, ten w czerwonej koszulce to, nie wiem, brzydko mówi, lepiej go wywalmy, tylko bardziej przyglądamy się temu, w jaki sposób procesy działają. No i na przykład u jednego z naszych klientów zobaczyliśmy, że człowiek, który obsługuje zamówienia, drukuje je i potem idzie przez pół biura po to, żeby odebrać to zamówienie. Wraca, coś przepisuje na komputer, drukuje, wraca i idzie na magazyn, który jest 2 budynki dalej. Tam zostawia to zamówienie. I teraz jak sobie policzyłam, ile czasu zajmuje obsługa jednego zamówienia, jest jeszcze papieros po drodze, no to myślę sobie totalnie bez sensu.
Mhm.
Nikt w tej firmie tego nie zauważył, że można drukarkę postawić przy biurku tego gościa. Mało tego, że można zrobić tak, że zamówienie wysyła się na drukarkę do magazynu, wcale tam nie trzeba iść. I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby był ktoś, kto po prostu stanie i popatrzy.
No, takie spojrzenie z boku na pewno jest bardzo cenne. Nie jest to w ogóle nasza, wiesz, pierwsza rozmowa na temat interimu i ty za każdym razem no, emocjonalnie, z taką ekscytacją się na ten temat wypowiadasz. I teraz zastanawiam się, wiesz, jak ktoś patrzy na to z boku, no to wyobrażam sobie, że myśli o tym w ten sposób, że jesteś w jakiś sposób szalona, <laughs> że po prostu tak cię cieszą projekty, które zmieniasz co 2 lata i co w tym takiego jest, wiesz, ekscytującego właśnie dla ciebie?
Wiesz to, ja chyba mam taką naturę budowniczego. Świetnie sprawdzam w takim, kiedy wchodzę, buduję, to się tyle fajnie rozwija, że ja sobie myślę, że będzie to utrzyma, już nie będzie tak atrakcyjne. Więc dla mnie jest ważne to to, że każdy ten projekt jest i sobie porównuję projekt początek i koniec i jest sobą, to jest taka realna różnica. Pierwsze, ci ludzie są inni, są mniej frustrowani, bardzo często w ogóle już nie są sfrustrowani, są uśmiechnięci, często zdecydowanie lepiej zarabiają, mają ogrom satysfakcji z roboty. I towarzyszenie im w tym całym procesie zmiany dla mnie genialne. Druga kwestia, wiesz, ja mam trochę takiej misyjności w sobie, czyli się świetnie bawię w tym, że polskie firmy mogą się rozwijać, że mogę je wyprowadzać na eksport, że mogę im pomagać budować markę nie tylko w Polsce, ale na szerszych rynkach. Ostatnio z jednym z klientów byłam na targach i rozmawiałam z ludźmi z tak różnych zakątków świata, z Meksyku, z Nowej Zelandii, z Japonii. I wiesz, wszyscy mówili, genialna marka, w ogóle super. I naprawdę to jest fajne, żeby to słyszeć. Natomiast myślę sobie, że sam fakt dochodzenia do tego, czyli sprawiania, że ludzie tak mówią, a nie ten moment, kiedy oni mówią, dla mnie to jest największą frajdą. Ja szukam ludzi, którzy nie będą traktować tej roboty jako takie, Jezu, trzeba wstać, bo już <laughs> godzina 7 rano poniedziałek, tylko szukam ludzi, którzy z taką samą pasją patrzą na to, co robią i mają w sobie taki pierwiastek tego budowniczego.
Skąd w ogóle się pojawiła w ogóle koncepcja na takie rozwiązanie, żeby mieć firmę, która zajmuje się interim managementem?
Jest to ona się wzięła z tego, że ja widziałam bardzo dużo wad po stronie konsultingu. To znaczy miałam takie poczucie, że nawet najlepsze pomysły były zabijane przez bieżączkę. I kiedy zaczęłam sama świadczyć usługi interim managementu, bo to się od tego zaczęło, opuściłam, wyszłam ze spółki, pomyślałam sobie, że dobra, to ja od dzisiaj będę freelancerem. No tylko jak zaczęłam chodzić i opowiadać o tym właśnie z tą ekscytacją, że jak to jest super, że w ogóle interim management, że tak fajnie się to rozwija, to raptem się okazało, że tych klientów zaczęło przychodzić na tyle dużo, że ja nie jestem w stanie ich obsłużyć. I zapytań mam masę. I wtedy powstał pomysł, że chcę zbudować agencję. Chcę zbudować zespół freaków, którzy uwielbiają przedsiębiorczość, uwielbiają, jak firmy rosną i rzeczywiście chcą pomagać. Od tego się zaczęło, od tamtej pory już minęło sporo czasu. W międzyczasie powstał nowy brand, powstała nowa strona internetowa, tworzy się zespół ludzi, są już projekty, są już pierwsze sukcesy, także widzimy namacalne rezultaty i chcemy to dalej rozwijać.
No czyli potrzeba rynkowa jakby zdefiniowała produkt, który oferujesz.
Tak, zupełnie niechcący, wychodząc obiecywałam sobie nie, teraz to ja będę znowu do końca życia freelancerem.
Jak ktoś ma potrzebę teraz taką, to gdzie powinien się skontaktować, gdzie powinien cię atakować?
Wiesz co, jest kilka metod, można się do mnie odezwać na LinkedInie, można wejść na stronę www.iwonaborawska.pl, tam jest formularz kontaktowy i niedługo też będzie strona internetowa, póki co jeszcze nie będę tutaj spoilerować, jak się będzie nazywała marka, natomiast już niedługo ogłosimy to na LinkedInie i będzie można również przez tę stronę internetową zgłosić się, zobaczyć, w jaki sposób możemy zadziałać, posłuchać tego, też poznać i zderzyć swoje oczekiwania z tym, co my możemy zrobić.
Dziękuję Wam za dzisiejszą rozmowę. Wszystkie linki, które będą Wam potrzebne, żeby się tutaj skontaktować z Iwoną, będą w opisie tego filmu. Dziękuję Wam za dzisiejszą rozmowę. Dziękuję, Iwona.
Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Trzymajcie się. Cześć.